Odszedł człowiek, który przez całe życie walczył o istnienie innych. Najpierw jako jeden z przywódców powstania w getcie, potem w Powstaniu Warszawskim, a na koniec jako lekarz. Mateusz, wiesz, że Edelman bywał tu wielokrotnie.
Tak, wiem. Składał tu żonkile.
Był przywódcą powstania, a też i lekarzem.
A ludzie, którym życie uratował i ich rodziny, nigdy mu tego nie zapomną.
Zdążył przed Panem Bogiem.
Najważniejsze jest życie, a jak jest życie, to najważniejsza jest wolność. Ale potem oddaje się życie za wolność.